Jak po przerwie?
Siemanko, dobrze wypoczęty jestem. Wreszcie pierwszy trening. No i zaczynamy, jedziemy od początku.
Wszystkie?
36.
Nic nie zginęło?
Nic nie zginęło.
Panowie, przede wszystkim na początek wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, żeby nas kontuzje omijały i robić swoje na 100%, bo to jest najważniejsze, żebyśmy, tak jak zawsze mówię, przed lustrem stanąć i sobie powiedzieć, że ja zrobiłem wszystko. Jeśli chodzi o trenowanie, ten pierwszy tydzień taki wprowadzający plus testy i tak naprawdę od poniedziałku za tydzień będziemy troszeczkę już mocniej, mocniej trenować. Co mamy zrobić półtorej godziny? Witam wszystkich na pierwszym treningu. W szczególności chciałbym wszystkim życzyć najlepszego w nowym roku. Jeśli chodzi o nasze przygotowania, to tak jak powiedziałem na początku, dzisiaj zaczynamy ten okres 7 tygodni, które są przed nami przed pierwszym meczem z Resovią. Zaplanowaliśmy oczywiście w każdym tygodniu sparring. Zaczynamy dzisiaj, zaczynamy treningami takimi wprowadzającymi. Jeszcze w tym tygodniu zrobimy testy wydolnościowe i testy siły. Na zakończenie tygodnia tego pierwszego mikrocyklu wprowadzającego zagramy grę wewnętrzną. No i od przyszłego tygodnia zaczynamy już takie mocne przygotowania. Chodzi tutaj bardziej w pierwszych 2 tygodniach o dużą objętość treningu. Będziemy się skupiali na szczegółach taktycznych, na stałych fragmentach gry, na rozwiązaniach taktycznych, na przyzwyczajeniu zawodników do pewnych schematów, bo te pół roku, które jest za nami, dzisiaj już możemy powiedzieć, że jest to drużyna, która musi zacząć grać więcej schematami, więcej rozumieć siebie na boisku. Tak więc ten okres będzie na pewno przygotowaniem do tej rundy wiosennej, bardziej już szczegółowy, jeśli chodzi o plany taktyczne, ale także motoryczne. Też będziemy próbowali w tych sparingach, które są przed nami, zagrać w różnych ustawieniach, tak abyśmy byli przygotowani na różnego rodzaju rozwiązania podczas rundy wiosennej. Jeśli chodzi o sparring partnerów, zagramy Między innymi z Odrą Opole, z Górnikiem Łęczna, z GKS-em Tychy. Uda nam się też zagrać z Piastem Gliwice, aczkolwiek to będzie sparring nie w pełnym czasie, takim 90 minutach. Tutaj zagramy 2 razy 30 minut prawdopodobnie, ale na tych sparingach też będziemy chcieli zobaczyć formę, wyklarować formę zawodników pierwszego składu. No i cóż, no i czekamy na te mecze. Chcemy zobaczyć, w jakiej formie wrócili zawodnicy po tym okresie zimowym.